Siemka, więc dzisiaj haul połączony z rozdaniem. Miałam do wykorzystania jakiś tam budżet na jednej stronie cndirect i stwierdziłam, że cały ten budżet przeznaczę właśnie na nagrody dla Was na rozdanie. Więc e, zakupiłam portfele, które ja już mam, jeden mam. I stwierdziłam, że będzie to świetna nagroda, bo portfele są czymś użytecznym, a są naprawdę w ślicznych kolor, koro, e, kolorach. E, <laughs> nie śmiej się, Ola, ze mnie. Ola tutaj siedzi, Ola. Będziemy zaraz też nagrywać razem filmik.
No właśnie, będzie niedługo ze mną filmik.
Ej, podasz mi, podasz mi mój portfel, to zaraz Wam pokażę, jak on mniej więcej wygląda w środku.
Zapraszam.
I zamówiłam pięć portfeli, i które będą właśnie do wygrania. Pod koniec filmiku jeszcze powiem Wam, jakie są zasady. E, też są takie dwa do wygrania. E, one wyglądają taki, tutaj jest taki miętowy w środku. Tu jest jedna przegródka i tutaj jest jeszcze taka dziurka, gdzie można podłączyć po prostu ładowarkę do telefonu czy słuchawki.
Na bank. Ale fajnie.
No. I tutaj jest jedna przegródka na drobne i tutaj są jeszcze dwie takie, e, wiecie, takie, że można włożyć sobie jakąś kartę. No i wiadomo, tutaj w środku jest na drobne. Ja mam akurat mój portfel wypełniony, ale naprawdę sprawdza się świetnie i do tego jeszcze, i do tego jeszcze jest e, tutaj takie do doczepienia, że można po prostu tak, wiecie, trzymać.
Uuu, wypełniony. Do torebki też można, żeby w środku, no.
No, można schować i potem łatwo znaleźć to.
No fajnie.
No. Więc e, są takie dwa czerwone, takie właśnie jak ja mam portfele. Są naprawdę świetnej jakości, świetnie wykonane. Dwa takie śliczne, miętowe i powiem wam, że ja żałuję, że sobie sama takich nie zamówiłam.
No.
One w kamerze wyglądają na takie błękitne, ale to jest właśnie taki, taka mięta wpadająca właśnie w taki błękit, więc e, są naprawdę bardzo ładne. One w środku są takie e, różowe.
Chyba pudrowy róż.
I jeszcze jest taki jeden żółty, który też jest bardzo ładny kolor. E, I w środku jest e, też miętowy, więc takie oto portfele są do wygrania. Wiecie, takie, one są ogólnie opakowane w takie coś, więc e, myślę, że tutaj nie, nie ma problemu i nie chcę ich otwierać, e, bo wiadomo, to są dla Was na nagrody. Jeżeli chodzi o zasady, to konkurs będzie, rozdanie będzie trwało od dzisiaj, dwudziestego czwartego do siódmego sierpnia, tak, jeżeli się nie mylę. E, oczywiście musicie być subskrybentami mojego kanału. E, ja to oczywiście będę potem sprawdzać, więc e, tutaj myślę, że tutaj nie ma co oszukiwać. E, musicie w komentarzu napisać biorę udział i numer portfela, który e, chcecie. <clears throat> Czerwony to jest numer dwa, miętowy to numer jeden i żółty to jest numer trzy. E, ja potem będę ten, e, losowała po prostu e, wygrane osoby.
I jeszcze w komentarzu musicie napisać swój adres e-mail. Albo nie, w sumie maila nie piszcie, skontaktuję się z wami przez wiadomość prywatną. Więc myślę, że tutaj będzie po prostu musieli sprawdzać i w przeciągu tygodnia między siódmym a czternastym sierpnia te wyniki na pewno pojawią się na moim kanale. Więc myślę, że weźmiecie udział w moim e, rozdaniu. Rozdanie od razu mówię, że jest zrobione z okazji dziesięciu tysięcy na moim kanale, z których za które serdecznie Wam dziękuję.
Uuu!
Jest, jest, już jest ponad dziesięć tysięcy, więc naprawdę jestem po prostu mega szczęśliwa. E, oczywiście seria też Back to School będzie też, myślę, że w tym roku. I jeszcze e, z okazji mojego roku na kanale, który minie w poniedziałek dwudziestego siódmego. Niestety wtedy planuję wyjechać na wakacje z moimi rodzicami. No ale już trudno, już ten filmik będzie, więc myślę, że będziecie szczęśliwi, że wreszcie jakieś rozdanie jest. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku z Olą.
Zapraszamy.
Także papa, do zobaczenia.
Pa!